Cześć kochani, witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w holu z Pepco. Byliśmy na zakupach. Ogólnie byliśmy koło Pepco przy okazji, dlatego poszliśmy po kolejne kubki. <laughs> Ale ten, ale przez jakiś czas już na pewno po nie nie pójdziemy po prostu. Chyba że skończy nam się, wiecie co, ten płyn do baniek, bo to nas ratuje na największą nudę w domu. Także taką całą siatę mam do pokazania, co kupiliśmy ciekawego. Także co? Zaczynamy! Pierwszą rzeczą podstawową to są baterie, bo ich ciągle mało. Ale już znaleźliśmy część akumulatorków, także część zabawek i wszystkiego, co potrzeba, to baterie będą miały po prostu te ładowane. Także poczekajcie chwileczkę. Ok, jestem z powrotem, bo musiałam sobie przy, przynieść pomoc dydaktyczną, czyli coś, żeby odkładać te rzeczy. Następną rzeczą to są oczywiście płyn do baniek. My nie kupujemy tych, wiecie co, zapasów takich w dużych butelkach, ponieważ one tak naprawdę nie robią baniek naszym zdaniem. Bynajmniej nie tak jak właśnie te małe, albo te takie jeszcze się sprawdzają, albo ogólnie takie, wiecie, z tymi dmucha- do dmuchania że, końcówkami. No naszym zdaniem po prostu to, to sprawdza, sprawdza się, a tamto raczej nie. Następne to są ściereczki. Wiecie, co stanęłam przed tymi ściereczkami. Ceny różne. Pierwszy raz w ogóle kupuję w Pepco ściereczki. Ale wiecie, powyniszczały się już tak, że trzeba było coś wymienić. No i tak stwierdziłam, że chyba spróbuję kupić. Trzy sztuki. pięć złotych. Także zobaczymy. Bo wiecie, in, te tańsze o złotówkę były takie, że miały takie rowki. Potem jeszcze jakieś były, ale mówię, wzięłam te średnio cenowe, zobaczymy, jak się sprawdzą. Następnie to są takie, słuchajcie, śliczne buteleczki. One są zakręcane. Były na przecenie po złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Także fajna cena, wydaje mi się, że fajna. I ja je dorwałam na promocji, minus trzydzieści procent była ta promocja. Ona chyba trwa jeszcze do końca kwietnia, bynajmniej tak mi się wydaje. No i one po tej przecenie były za złoty czterdzieści, złoty trzydzieści dziewięć, ale już wam tych końcówek nie będę mówić tutaj. I wiecie co, chłopakom na dwór, żeby sobie zabierali picie. Myślę, że fajny, fajny pomysł, bo to jest zamknięte, nie dosta- mam nadzieję, że tam się nic nie dostanie. Bynajmniej wiecie, tak osa, pszczoła, coś takiego, bo jednak mieszkamy na wsi. I taka następna buteleczka, ona też była po złoty. Nie, ta już była, słuchajcie, po Nie, po złoty dziewięćdziesiąt dziewięć też. No, nie wiem, czy widzicie. Czyli też po złoty czterdzieści wychodziła po przecenie. Następnie, bo trochę tego mam tutaj. Następnie jeszcze zaparzacz do herbaty. Ostatnio jak robiłam mojej mamie herbatę, to po prostu zaparzacz znikł. I nie wiem, czy Mikołaj, bo to jest taki mały sprzątu, sprzątaś tutaj u nas w domu, czy on nie wyrzucił przypadkiem do kosza, bo ym, namiętnie wszystko wyrzuca do śmietnika. Także zastanawiam się, ale nie, mog-, nie mogłam znaleźć za Chiny pańskie, ale zależało mi na tym właśnie wtykanym do kubka, wiecie, w formie saszetki, czegoś takiego nie było. Dlatego wzięłam ten, bo no jednak lubię sobie herbatkę wypić, szczególnie jak mama też przychodzi i nieraz jest na tej herbatce czy na kawce i wiecie, ona mi ostatnio też kupiła na Instagramie, pokazywałam taką smaczną naprawdę herbatę, także zaparzacz musi być. Kolejne baterie. One też, słuchajcie, one taniej wychodziło. A, cen wam znowu nie mówię. Głośniej mogliście słyszeć, jak się wyłączył, bo tutaj, wiecie, wszystko szykowałam, sprzątałam i słuchałam sobie muzyki. osiem złotych on kosztował przed przeceną, ale ja go kupiłam na przecenie, wow, i kosztował pięć sześćdziesiąt. Także myślę, że cena jak najbardziej. A baterie jeszcze na po przecenie kosztowały, wow, słuchajcie, złoty czterdzieści baterie. No to jestem, mogłam kupić więcej. <laughs> No w szoku jestem. Następnie kolejne takie buteleczki. No te butelki mi się mega spodobały. I ta też była po już przeceniona i jeszcze od tej ceny przecenionej, em, wiecie, te minus trzydzieści procent, bo ja się pytałam. Ona w ogóle pierwotnie kosztowała trzy złote, potem złoty dziewięćdziesiąt dziewięć, a ja ją kupiłam za złoty czterdzieści, bo skoro tamte były po tyle, to ta też. No, następnie, wiecie, ja muszę mieć wszystko podwójnie. <laughs> Kolejna taka buteleczka. Też piękna i ona też była oczywiście na przecenie. Też po złoty czterdzieści ją dorwałam. Potem, po to co poszliśmy konkretnie, jeszcze jedna taka szklaneczka. Ostatnio już Wam pokazywałam, ale jak były tańsze, bo ona ogólnie po trzy złote była. Także ona była też przeceniona minus trzydzieści procent, tak, po trzy złote. Także jak najbardziej. Oj, poszeleszczę, po, pozginam się, poschylam, ale cóż, żeby mi się tu nic nie pobiło, wiecie co. No i byłam z Pawłem. O, mam tutaj e, kolejny paragon. Bo wiecie co, wracałam, bo jak już byłam przy okazji, to mówię, nie wezmę to, to. Także wchodziłam do Pepco dwa razy, co mi się rzadko zdarza, bo e, teraz to po prostu jest na zasadzie chcę szybko coś załatwić, szybko coś kupić i nie patrzę, a potem stwierdziłam, że jednak coś dokupię. Um, <laughs> Tak, ten kubek wychodził po dwa złote i dziewięć groszy. Tamten szklany. A potem dorwaliśmy jeszcze, patrzcie, przypatrzyliśmy się i wzięliśmy teraz z Pawłem takie kubki. Piękne, bardzo nam się spodobały. Ich pierwotna cena to jest pięć złotych. Tak, i one minus trzydzieści procent wychodziły trzy pięćdziesiąt. No to wam powiem. Tak nie sprawdzałam tego paragonu, wiecie co wcześniej. Ale cena wow. Następnie to jest jeszcze jeden taki kubeczek, bo kup-, wiecie, kup-, kupywaliśmy, żeby były po dwa. No piękny jest, mi się bardzo podoba. Pawłowi też, bo był ze mną. Śliczny, tak jakby w róże. Piękne. I on też był po pięć złotych, czyli po trzy pięćdziesiąt wychodził. To już sobie tutaj, wiecie co, włożę do środka z powrotem. I kupiliśmy, wiecie co, taką miseczkę. Jeszcze jedną. Jeszcze jedną, bo chyba ostatnio kupiłam właśnie też taką. Raczej tak. Także ona była po siedem złotych. I ym, po przecenie była po cztery dziewięćdziesiąt. Także pięć złotych. Wam tym paragonu nie będę pokazywać. Fajnie. Potem <laughs> muszę było wyciągać wszystko. Potem e, taki jeszcze, e, wiecie, tą, tą chochelkę, e, tą, tą łyżkę, jak to zwał, tak zwał. trzy czterdzieści, niech będzie, że te dwa. Dokładnie wam przeczytam cenę. I ja ją kupiłam, jest ona, nie mogę jej teraz znaleźć, dobra. trzy pięćdziesiąt to minus trzydzieści procent. Jak najbardziej. I jeszcze wzięłam te jajeczka. <laughs> Musiałam je dobrać na przyszły rok. Wcześniej zrobię na pewno ozdoby wielkanocne. To jeszcze nie wiadomo, co to będzie w przyszłym roku, wiecie co. Dwie, dwie torebeczki, dwa opakowania. I ostatnią rzeczą. O, o. Mam nadzieję, że mi się nic nie strzaśnie. Odłożę reklamówkę. I ostatnią rzeczą to były takie spodenki. Mi się mega spodobały te spodenki. Takie na Mikołaja. No, prze, przemiłe są w dotyku, dlatego je wzięłam. Chociaż wiecie co, nie wiem, czy macie taki sam problem jak ja, bo jest, ja mam problem, jak wchodzę teraz do Pepco w rękawiczkach. Już byłam drugi raz w rękawiczkach w Pepco. No i ym, ja mam taki problem, że przez rękawiczki ciężko dotknąć tego materiału, szczerze mówiąc. Ym, no i wiecie, tak, tak na ile zdołałam wymacać, one mają kieszonki fajne z przodu, tutaj prawdziwe kieszonki jakieś tamten. No i na ile zdołałam wymacać, bo mi się tak mega podobały, na tyle stwierdziłam, że dobra, ryzykuję, biorę. Bo one kosztowały piętnaście złotych. No i ja za nie zapłaciłam, wiecie co, po te minus trzydzieści procent.
dziesięć pięćdziesiąt, czyli moim zdaniem bardzo się opłacało, ale że nie było, bo one były w tej już starszej sekcji, dlatego ja wzięłam ten najmniejszy rozmiar, który jeszcze został, sto cztery. No i jak, na pewno będą za duże na ten rok, ale będą na przyszły rok. Także jeszcze nie przymierzałam Mikołajowi, więc nie wiem, czy będą teraz dobre, może jako bardziej ten, ale one są tu takie bardziej szerokie, także nie wiem, ale będą. Bardzo mi się spodobały, bardzo je chciałam, bo możliwe, że w przyszłym roku takich nie będzie. A ja lubię paski, jak wiecie. <laughs> Także, e, także tyle. Ok, kochani, ja już kończę. Pokazałam Wam wszystko, co kupiliśmy w Pepco. Byliśmy na takich zakupach, mówię szczególnie po te kubki, po zaparzacz. E, takich rzeczy, wiecie, co nam brakuje do domu. Ale e, byliśmy w ogóle tak ogólnie na zakupach i powiem Wam szczerze, że jak zniesie te opostrzeżenia, że ileś tam e, ludzi w sklepie, to ludzie jest jak mrówek, naprawdę. Ocierają się, nie zachowują tego dystansu dwóch metrów. Nawet pan mnie zdenerwował, bo staliśmy przy lodach, wiecie co, w Biedronce i um, z Kacprem zastanawialiśmy się, jakie wziąć, a pan na chama pcha się na nas, bo on musi wziąć tego loda i koniec. E, także dobra, już tyle mojej gadaniny. E, dajcie znać, co Wam się najbardziej podobało, bo mi z tych wszystkich zakupów to na pewno te buteleczki, e, nawet te bez e, obrazków, no są cudne, mówię, na dwór, e, na stolik postawię i moim zdaniem hit. <laughs> Hit, bo nawet nie wiem, czy w tamtym roku były, ale w tamtym roku jeszcze się tak e, nie zajmowałam tym, bo też mieliśmy taras ten z palet, ale mm, tak nie za dużo na nim siedzieliśmy, bo nie mieliśmy parasola, a jednak cały czas mamy, wiecie, większą część dnia słońce na tym tarasie. I nie siedzieliśmy z tego względu, że nie szło wysiedzieć. Były upały, a w tym roku mamy parasol i już tak się nie mogę doczekać, nawet jeśli nie będzie ten taras, to i tak sobie posiedzimy na dworku. Także kończę, kończę, kończę moje gadaniny. Dajcie znać, co myślicie o naszych zakupach, co Wam się najbardziej spodobało z naszych zakupów. I co, widzimy się już później, także do zobaczenia, kochani. Dziękujemy bardzo. Dziękuję, bo dzisiaj jestem tylko ja, za to, że byliście, wysłuchaliście mnie do końca i tych, którzy nie subskrybują naszego kanału, serdecznie zapraszam. Będzie nam przeogromnie miło na serduchu, bo każda subskrypcja to jest u nas taka wielka radość, że jesteście, że chcecie z nami być, że nas oglądacie i że macie swoje zdanie zawsze, jak jest jakiś fajny taki temat, jak wiecie, są jakieś takie ważne u nas takie tematy, takie rozmowy poruszane, zawsze mogę na Was liczyć, bo zawsze mi coś tam napiszecie w komentarzu, w wiadomości prywatnej, także kończę już, <laughs> koniec gadaniny, pa!